Halo, witajcie na Majstersztyku Językowym w serii Ucz się owocniej. Jak widzicie, zmieniłam troszeczkę koncept, bo uważam, że są to na tyle ważne treści, że chcę, żeby były nagrywane też w lepszej jakości. A temat dzisiaj to będzie, jak uczyć się słownictwa. Zapraszam Was serdecznie. By uczyć się skuteczniej, trzeba wiedzieć um, o tym, jak działa nasz mózg i jak te informacje są <laughs> u nas przetwarzane. I taki system właśnie głębokości przetwarzania informacji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku panowie Craig i Lockhart e, opracowali, tak to można powiedzieć. Chodzi o to generalnie, e, jak informacja, a w naszym przypadku słowo, e, przez jakie etapy głębokości, poziomy głębokości w umyśle przechodzi. I to jest naprawdę bardzo ważne. Te etapy najczęściej wymienia się trzy, te poziomy. Pierwszy to jest sensoryczny. Chodzi o to, że słowo jakoś po prostu wygląda i słowo się jakoś po prostu brzmi. Jeśli mówimy o lekcji języka obcego, no to są to takie ćwiczenia w tym poziomie. Na przykład znajdź słowo w tekście, prawda? Jeszcze nie wiemy, co ono znaczy, ale znajdujemy je w tekście, bo ono jakoś tam wygląda. Drugim poziomem jest seman-, poziom semantyczny, czyli słowo coś oznacza. Każde słowo coś znaczy i, i to jest właśnie ten drugi, drugi poziom. Jeśli ma, mówimy znowu tu o jakichś ćwiczeniach na lekcji, które robimy albo dajemy uczniom, no to jest to prawda fałsz, jest to uzupełnianie luk, jest to łączenie jakichś, nie wiem, słowa i jego odpowiednika albo słowa i obrazka. Także to jest ten drugi poziom. No i jeśli na tych dwóch poziomach się zatrzymamy, no to mm, małe jest prawdopodobieństwo, że coś zapamiętamy. Ale mamy na szczęście jeszcze ten trzeci, najgłębszy poziom przetwarzania informacji. A w tym trzecim poziomie przetwarzania, w tym najgłębszym, chodzi o to, żeby tę wiedzę, to nowe słowo połączyć z wiedzą, którą już mamy, włączyć skojarzenia, jakieś spekulacje, wyobrażenia i połączyć z jakimiś naszymi emocjami. To jest najbardziej wtedy skuteczne. I y, zadania, które na tym etapie możemy robić albo możemy dać uczniom, to są pisanie skojarzeń, własnych tekstów, własnych zdań, y, pisanie streszczeń, pisanie ściąg nawet, bo wtedy też musimy tę wiedzę jakoś sobie przetworzyć. Także y, dopiero na tym trzecim poziomie, y, dochodząc, dogrzebując się do tego trzeciego poziomu, są największe szanse na to, że słowo zapamiętamy albo jakąś nową informację.
Jeśli jesteśmy już przy tworzeniu własnych zdań, bo to jest bardzo proste do zrobienia i bardzo efektywne, to też mam dla Was takie dwie rady. Ponieważ my codziennie jesteśmy naprawdę przytłaczani, przytłaczani dużą ilością informacji i nasz mózg no, po prostu musi je filtrować, bo jakbyśmy się skupiali na każdej informacji, no to byśmy przecież oszaleli. Ale <laughs> musimy dać jakoś znać naszemu mózgowi, że na tym konkretnie nam zależy. I robimy to, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z nich to odniesienie tego słowa jakoś bezpośrednio do nas. Czyli jeśli coś się połączy z nami, jeśli stwierdzimy, że coś nam się kiedyś przyda, że ma związek z nami osobiście, to wtedy też to lepiej zapamiętamy. Chcemy zapamiętać słowo grać. Słowo grać, na przykład grać, jeśli grasz w tenisa, to sobie użyj zdanie gram w tenisa. Jeśli gram na skrzypcach, ja sobie mogę ułożyć gram na skrzypcach. I to konkretnie się odnosi do Ciebie, więc jest większa szansa, że zapamiętasz. Natomiast mamy słowo kaloryfer. Jak zapamiętać słowo kaloryfer, odnieść do siebie? Nie wiem, czy ktoś ma jakieś, nie wiem, romantyczne skojarzenia ze słowem kaloryfer. Wtedy można użyć, słowa, użyć tej drugiej metody i zrobić sobie zdanie dziwne. Zdanie dziwne, nietypowe, ciekawe, irracjonalne, kreatywne. I y, takie też są, takie też lepiej zapamiętujemy, ponieważ są właśnie nietypowe i, i nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, takie dziwne rzeczy, y, <laughs> że nam się tutaj spotykają, że nas, że nas otaczają. Y, dlatego wtedy tworzymy, uciekamy się do tej drugiej y, metody. Na przykład, nie wiem, w kaloryferze żyją biedronki. No dziwne, prawda? I wtedy jest szansa, że to lepiej zapamiętamy. Jeśli chodzi o wszelkie apki, o wszelkie fiszki, to to też jest super, to też jest fajne. Polecam Wam szczególnie ym, Quizlet, bo tam, bo tą aplikację znam po prostu najlepiej. I tam fiszki można sobie robić samodzielnie, więc mamy to zdanie i samodzielnie tworzymy sobie słowo. I już tworząc te fiszki bardzo, bardzo dużo się uczymy. Jeśli macie jakieś pytania, to, to dajcie znać w komentarzu. Zapraszam Was do obejrzenia też poprzednich wideo z serii Ucz, Ucz się owocniej oraz do tego, co będzie za tydzień. Do zobaczenia.